Jest, jest nóż! Jest nóż, jest kosa! Ja! Jaki skin! Takiego nie ma na marketplace, nie wiem, ile to jest warte, ale to jest coś niesamowitego. Jak to się stało? Wow! Jest nóż, kochanie, jest nóż! Piąteczka! Tak jest! Kosa w końcu! Valve mnie jednak kocha! Nie no. Cholera jasna. Nie będzie żadnych openingów case'ów! Tak! Jest nóż! Jest nóż! Słuchajcie, udało się! Toks, dzięki! M dziewięć Bayonet Safari Mesh. Wow! Nieźle, Battle Scarred, ale jest nóż! To jest to, o czym zawsze marzyłem. Yeah! <laughs> No nie wierzę. <laughs> Nice! No to mam urodzinki, kurde blade, no bez kitu. Nie wierzę, nie wierzę, po tylu latach, po tylu latach, tak, w końcu kosa. Thank you, Volvo, for, for this birthday gift. Jest, jest, tak, zostań, zostań, jest nóż! Tak jest! Tak jest! Wow! Nice! Tak jest! Ta piosenka jest kurczę szczęśliwa! Nice! Kochanie, nóż mi wyleciał! Przy We Are The Champions! Ja! Ale zajebiście! Tak jest!
Bałem w szkole. Baby will be like motherfucker! Yeah, baby! Yeah, baby! Valve, my friend! Not bad. Not bad, baby. Au! Knife will be the night, Valve! The biceps is with you! Yeah! Yeah! Stop track, baby! Valve! Boo! No, come on, my friend! C S G O, that is how doing in the Poland opening the night, baby! Woohoo! Tarzan is a Tarzan, my friend. I told you, my friend. If I go to the real music for real man, it will be there. Yoo-hoo, baby!
Mm. Ty co trafiłeś? Patrz! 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 Kosa! Kosa! Denis, chodź tutaj!
Kosa, kurwa, jest drugi raz z rzędu! Jest, kurwa, to mi się podoba! Kurwa, jest, no kocham tego kota, Neliś, kurwa, jest dzisiaj kasa! Chodź tu, Neliś! Neliś! Kurwa, uciekł w chuj! Nie wierzę, kosa, kurwa, drugi raz z rzędu! Jest, kurwa, jest, no! Nie wierzę! Nie wierzę, kurwa, chodź dalej otwierasz, Neliś! Chodź! Kurwa, uciekł w chuj! Uciekł w chuj, nieważne! Kosa! Kurwa, jest! Kurwa, dwa razy z rzędu mi coś w życiu wyszło. Przebiegłem się po salonie. Nie mogę już nic mówić nawet. O! <laughs> Mam! <laughs> W końcu wiedziałem, że coś trafię. W końcu, w końcu! <laughs> Po tylu latach, w końcu coś trafiłem, no! Mistrz jest tylko jeden.